Siema, z tej strony Sandal, witam Was w kolejnym odcinku, a już w dzisiejszym odcinku pokażę Wam najlepsze combo właśnie z nowego eventu, ponieważ mamy 8 mocy, mamy ciekawe właśnie tutaj abilitki, mamy 3 sloty albo 2, zależy, czy ktoś sobie dobrze poradził na konteście, czy na przykład kupował jakieś star dropy za gemy, czy nie. No i proszę Państwa, mamy 8 mocy z jakimiś jeszcze efektami dodatkowymi, a więc w dzisiejszym odcinku pokażę Wam wszystkie najlepsze kombosy, a Wy, widzowie, nie zapomnijcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, suba na tym kanale. No i co? Pamiętajcie, daily przez cały lipiec 15:27. Okej, pierwszym zadymiarzem właśnie tego odcinka będzie najnowszy zadymiarz w gierce. Mam 93 zadymiarzy. No i najnowszym oczywiście zadymiarzem w tym momencie jest Ali. Tak się właśnie prezentuje Ali. No i proszę Państwa, mamy takie combo jak Reload, mamy coś takiego, co się nazywa Wierna Lojalność i to, proszę Państwa, jest naprawdę mocna moc. To jest naprawdę dobre przy wielu mocach, szczerze mówiąc, ponieważ to daje damage'a przeciwnikom, jak się ruszasz co jakiś czas i daje dość sporego damage'a, więc spoko. No i jakbyście chcieli jeszcze, jeśli macie ten trzeci slot, no to właśnie ta tutaj moc, czyli proszę Państwa speed po użyciu super. No i jeszcze dodatkowo tam to moc zaraz wykorzystamy na jeszcze inne combo, ale tam dodatkowo, proszę Państwa, jeszcze anielskie efekty obszarowe przywołują anielskiego pupila, więc takie jakby NPC-ty małe, co mają 1000 HP i coś tam zadają, właśnie przywołujesz, gdy użyjesz ulta, więc naprawdę spoko moc. A propos właśnie takich NPC-ów, które przywołujesz, pomyślcie sobie, jaka postać najszybciej ładuje ulta. Czy to będzie Edgar, Daryl, co automatycznie ładują ulta? Nie, ponieważ mamy jedną taką postać w grze Sam, właśnie Sam, który, proszę Państwa, ładuje sobie prawie. Tak naprawdę ma instant super, tylko podnosi te rękawice, leci kolejny super. No i te kombo, które już prawdopodobnie bardzo dobrze znacie, ponieważ bardzo dużo youtuberów o tym nagrywało, sami może to obczaiście. Naprawdę mocne kombo, a więc proszę Państwa, patrzcie na to. A więc proszę Państwa, zakupowałem już sobie poprawne moce, no i zobaczcie sami, mamy coś takiego, to jest giga ciekawe. Proszę Państwa, tego musicie użyć, jeśli chcecie, jakby jeśli macie dwa sloty. Używacie sobie Najświętsza Podróż i Święte Światło. Używanie Spartaków wywołuje również raniący efekt anielski. To jest spoko, naprawdę spoko moc, naprawdę uważam, że ta moc jest bardzo mocna. No i ta druga oczywiście otrzymaj przyspieszenie po super ataku, ale to nie jest istotne, ponieważ czytaliśmy już, że właśnie takie NPC-ty właśnie ta moc dodaje. No i jeśli macie trzeciego slota, polecam tą moc.
Sami zobaczcie, jest to naprawdę mocna moc. Zadawanie obrażeń daje tymczasową osłoną. Ja ją używam często na jakichś pojedynkach, na jakichś innych. No i dodatkowo wszyscy teammates mają dodatkowe punkty życia, co też jest naprawdę mocnym tutaj dodatkowym combo. Okej, teraz widzowie pomyślcie sobie, jaka postać ma na przykład mały reload, słaby reload, czyli że na przykład te ataki się bardzo wolno ładują. No i jak Ali ma dosyć szybki, jest taka postać, której bardzo nie lubię i nie, nie jest to Janet, jest to, proszę Państwa, Tick, trzecia najniższa postać na moim koncie. No i proszę Państwa, gdy będziecie używać właśnie tego reloada, Tick naprawdę szybki reload, widzowie, testowałem to dosłownie wczoraj chyba, coś takiego. No i naprawdę ten reload jest chory, a więc widzowie, polecam i wbić Sama, i wbić Ali, i wbić Ticka na max tiery, bo takie kombosy mogą się nie wydarzyć. Ale widzowie, to nie wszystko, ponieważ mamy jeszcze dwa albo trzy inne kombosy, które też są dosyć mocne. To są trzy najmocniejsze, ale są jeszcze dwa też dosyć OP, a więc widzowie, polecam naprawdę ulepszyć sobie te postacie może troszeczkę wyżej, jeśli macie na przykład na jakiejś piątej mocy, szóstej. Polecam tak na dziewiątą kupić Star Power, albo nawet na 11 możecie spróbować wymaksować sobie właśnie takie postacie, jak macie więcej coinsów. I używajcie tych postaci, wbijajcie max tier. Są trzy darmowe max tiery, no i pokażę Wam jeszcze jakieś inne dosyć spoko combo, które powiedzmy nie są jakieś tak bardzo OP, ale myślę, że też luźno można sobie wbić właśnie na tych postaciach max tiera. Więc dobra widzowie, mam jeszcze jeden protip, ale to na koniec, na właśnie te kontesty, ponieważ też jest tam fajny protip. Proszę Państwa, mamy jeszcze dwie postacie, które mają właśnie dosyć broken te combo, ale nie są one jakimiś, powiedzmy, tak jak Tick na przykład, albo Ali, albo ten, Sam. A więc proszę Państwa, jedną z tych postaci jest Bea, czyli taki, można powiedzieć, snajper, trochę taki właśnie z mniejszym zasięgiem. No i proszę Państwa, tutaj combo się prezentuje właśnie w następujący sposób, a mianowicie reload i coś takiego. No i to coś takiego, myślę, że każdy tę moc używał, bo naprawdę jest ona dosyć silna. Daje jakby dwa takie kółeczka dookoła jakby twojego ataku, które też zadają dosyć sporo damage'a. Z tego co pamiętam, to chyba to było 900 albo 1800. No i proszę Państwa, takie coś naprawdę jest bardzo mocne na Bea i jeszcze na jednym innym zadymiarzu, proszę Państwa, jest to Brock. Kupcie sobie skinka Overpowered, widzowie, OP skinek 149, 199 gemów. Macie gemy, 200, kupcie sobie to. Weźcie sobie właśnie te moce, zakupujcie. No i to tak naprawdę są, można powiedzieć, free puchy. No i moim zdaniem na Bea może być troszeczkę ciężej to wbić.
I tak spoko jest na przykład ten reload, ale myślę, że Bea i Broka jesteście w stanie na luzie wbić na te max tiery. Chociaż nie wiem, szczerze mówiąc nie wiem, co z Bea, jeszcze nie próbowałem. No i tak uważam, że Bea jest dosyć mocną postacią, więc luźno i tak max tier bez tych mocy. A to jest takie ułatwienie. Ja na 100% będę wbijał Ali, Sama Oja oraz Tika. Nie wiem, czy Tika wbije na max tiera, bo po prostu nienawidzę tej postaci i w ogóle jeśli chcecie zobaczyć, jakie postacie lubię, a jakich nie lubię, to widzowie wpadajcie na film, który wleciał 2 dni temu chyba. Właśnie tier listę robiłem, jakie postacie najbardziej lubię, a jakie postacie najbardziej nie lubię. No i właśnie na sam koniec był właśnie Janet Tick. Może jakiś, nie wiem, coś tam jeszcze było może. A więc tak to wygląda. No i co? Ja na pewno będę wbijał te 3 max tiery. Broka myślę, że będę podbijał. Może jakaś 47, Bea też 47, bo jakoś nie przepadam z tymi postaciami. No ale mogę spróbować wszędzie właśnie wbić sobie max tiery. A jeśli chcecie, proszę Państwa, więcej jakichś ciekawych odcinków, ponieważ jest sporo kontentu w BS-ie, ale jeśli chcecie jakieś inne odcinki, nie wiem, napiszcie w komentarzu jakieś propozycje, mogę nagrać jakieś inne odcinki mniej typowe. Ponieważ powiedzmy, że mamy jakiś ten Pro Pass nowy, mamy jakieś te Monthly Finals, esporty. Nie wiem, jak z tego nagrywać za bardzo. Mamy właśnie to. No to z tego już nagrałem 2 odcinki właśnie z aktualizacji i z tego, i z tych abilitek. Mamy jakieś kontesty, możemy to spróbować zagrać. Dość sporo kontentu, ale i tak nie ma aż tak dużo, więc jak macie jakieś propozycje, piszcie w komentarzu. A ja się z wami żegnam. Siema, do jutra, do 15:27.